Dzisiejszy odcinek będzie o pre-shampoo treatment. Skrót bardzo śmieszny, uwaga, pre poo treatment. To jest nawilżający zabieg przed myciem włosów. Jeżeli masz suche, kruche, plączą się, łamią się, a jeszcze do tego masz kręcone włosy, to jest to dla Ciebie coś, co musisz robić raz w tygodniu. Pre-poo treatment pomaga chronić Twoje włosy przed procesem mycia szamponem, nie usuwając nawilżenia i naturalnych olejów z włosów. Pre-poo zabieg może dostarczyć ekstra nawilżenia, tym samym chroniąc włosy przy jej utracie podczas mycia szamponem. Tworzy pewnego rodzaju tarczę ochronną. Olejowanie nocne połączone razem z maską daje świetne połączenie, zwłaszcza dla osób z kręconymi włosami, które uzależnią się od tego zabiegu. Wiem coś o tym. Taki zabieg warto powtarzać raz w tygodniu. Pre-poo treatment przywraca nawilżenie włosom i skórze głowy. Dzięki temu zabiegowi Twoje włosy na pewno będą gładsze, bardziej miękkie i łatwiejsze w układaniu. Oczywiście tyczy się to mycia i stylizacji, przez co włosy nie będą podatne na uszkodzenia. Nakładając maskę na suche włosy, zwilżam ręce wodą i rozprowadzam maskę po włosach. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia następnym razem.